31 stycznia 2019 roku 21-letnia Libby Squire zaginęła po wyjściu z klubu w Hull. Ostatni raz widziano ją, gdy odmówiono jej wejścia do lokalu z powodu upojenia alkoholowego. W kolejnych dniach policja przeczesywała miasto, biorąc pod uwagę zamarznięte kanały oraz ścieki. 6 lutego zatrzymano Pawła Relowicza dzięki nagraniom z systemu telewizji przemysłowej. 20 marca rybacy wyłowili z estuarium Humber ciało Squire po 7 tygodniach spędzonych w wodzie. Biegli nie ustalili dokładnej przyczyny śmierci ze względu na stan zwłok. W lutym 2021 roku Relowicz został skazany za gwałt oraz morderstwo, dożywocie z minimalnym okresem wynoszącym 27 lat. Paweł Relowicz już wcześniej wielokrotnie molestował kobiety. Sprawa Libby Squire wstrząsnęła Wielką Brytanią i stała się symbolem przemocy wobec studentek.